Heroes 3. Dla niektórych z Was jest to tytuł, o którym słyszeliście legendy. Natomiast dla bardzo wielu, wielu z nas, w tym mnie, jest to tytuł, przy którym spędziłam, podejrzewam, połowę młodości. Nie tylko i wyłącznie dlatego, że kiedy ja dorastałam, kiedy dostałam swój pierwszy komputer, nie było zbyt wiele gier do wyboru. Jedyną opcją tak naprawdę było pozyskiwanie gier z drugiej ręki albo na przykład z CD-Action. Ale przede wszystkim dlatego, że Heroes 3 to świetna gra. Gra, do której wciąż mam sentyment. Gra, którą wciąż mam na komputerze, chociaż szczerze mówiąc gram może raz na rok, jeżeli nie rzadziej, ale tak naprawdę uwielbiam ten tytuł i nieustannie zdarza mi się przeszukiwać internet w poszukiwaniu czegoś inspirującego na temat Heroes 3. I ostatnio podczas jednej z takich wędrówek po internecie, podczas których po prostu zabijałam czas w oczekiwaniu na planszówkę, która już lada dzień ma się pojawić fizycznie wreszcie u mnie, natrafiłam na zdjęcie bastionu, to znaczy na grafikę bastionu. Na grafikę bastionu zamku, do którego mam ogromny sentyment. Wcale nie dlatego, że wieża magów wygląda tam jak japońska pagoda, ale z wielu innych względów był to jeden z moich ulubionych zamków i wpadłam na pewien pomysł. Na pomysł, o który zapewne nie pytał nikt w internecie, nikomu nie jest za bardzo potrzebny poza mną. Jednak odkąd pojawił się w mojej głowie, nie może się stamtąd wydostać i postanowiłam, że zrealizuję. Zrealizuję pomysł na wybudowanie własnego bastionu. Ale spokojnie, nie takiego 1 do 1, ale takiej miniatury kolekcjonerskiej zamku bastionu, aby mogła sobie go postawić na półce dokładnie tak, jak zrobiłam to jakiś czas temu z kolekcjonerką Harry'ego Pottera. Przy czym tym razem nie mamy tego do czego porównywać, ale chcę to zrobić. Chcę sprawdzić, czy mi się uda. Chcę wykonać mini bastion dla siebie, postawić go, a jeżeli Wam się spodoba, to być może kiedyś w przyszłości zbuduję kolejne zamki z Heroes 3. Zatem zapraszam Was na tą niezwykle twórczą przygodę, podczas której będziemy budować swój własny bastion. Trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie kciuki, aby wystarczyło mi wszystkich zasobów plastycznych w mieszkaniu, abym nie musiała zbyt często i zbyt gęsto chodzić do sklepu plastycznego, bo to bardzo niebezpieczne miejsce dla mojego portfela. Zatem zbudujmy razem zamek bastionu w tydzień. Ach, słodka twórczości. Taka wspaniała na początku, zanim uświadomimy sobie, w co się władowaliśmy. Ale jesteśmy na początku drogi, a nasz zamek nawet jeszcze nie ma podstawy. Dlatego trzeba ją najpierw narysować. Wiecie, każdy dom powinien mieć fundamenty i piwnicę na wino. Tyle, że mój zamek nie będzie miał piwnicy, bo nie przewidziałam tego w projekcie, czyli nie będzie wina.
Trochę szkoda, ale wracając do tematu, korzystając z domowych zasobów bibuły i taśmy stworzyłam bazę zamku. Nie pytajcie mnie o moje architektoniczne zdolności, bo są mniej więcej tak rozbudowane jak umiejętności numer Nabisa. Tyle, że ja nie mam galów do tego projektu do pomocy, zatem nie polecam się.
Ściągnij jak najwięcej robotników i zrób fundamenty o tam. A tam, koło tej palmy, będzie wielka aleja z mnóstwem posągów. Aleja imienia mnóstwa posągów. A tam ogrody. No wiesz, figowce, bananowce, daktylowce, wierzby płaczące, brzoza. A tam pałac. Ogromny, przestronny, taka chata. I dziedziniec pełen tancerek i wszystkie będą robić tak. A tutaj malutkie geranium.
Na podstawie obrazka liczącego sobie jakieś 400 pikseli narysowałam całkiem solidną bazę budynku, na której planowałam postawić ściany. Istnieje pewna szansa, że mój architektoniczny optymizm w końcu się na mnie zemści, ale to będzie dopiero za jakiś czas. Zgodnie z moją filozofią nie ma co kupować nowych rzeczy, trzeba zużywać to, co trzymam w szafkach. Wyciągnęłam starą piankę modelarską i zaczęłam robić ściany budynku. Ponieważ pianka ta była nieco za cienka w niektórych przypadkach, kleiłam dwa kawałki ze sobą, aby zwiększyć grubość. Wniosek jest taki, że drugą połowę budynku i tak musiałam dokupić, bo zabrakło mi pianki. Ściany zewnętrzne przykleiłam do podstawy, co nie odbyło się bez wypadków przy budowie. Wspomniałam Wam już, żeby nigdy pod żadnym pozorem nie oddawać mi projektowania dla Was domu? Tak? Okej, to dobrze. Budynek zewnętrzny skleiłam osobno i na razie nie przyklejałam do podstawy. Jeżeli nie wiecie, jakiego kleju użyć do waszego projektu budynku, polecam Wikol. Niezawodna bestia od lat. Sklei zamek Heroesów, rozpadające się książki, wasze sumienie. No wszystko po prostu. Potem przyszedł czas na fragment, w którym doszło do mnie to powiedzenie. Jeżeli wpadłeś na jakiś dziwny pomysł, rób go szybko, zanim dotrze do ciebie, że to bez sensu. Ale na razie pomalujmy inny kolor pianki na kolor kamieni, bo przecież nie będę dokupywać szarej farby. Byłoby za łatwo. A tak używając magii mieszania barw, czyli czarnego i białego, mamy szary. Sprytnie, bardzo sprytnie. Dopóki nie skończy się wam biały akryl, więc i tak musicie dymać do Action po nową butelkę farby. A teraz czas wyciąć pierdyliard małych kamyczków z pianki EVA. A potem ten pierdyliard kamyczków przykleić do ściany, aby wyglądał autentycznie jak kamienna ściana.
One eternity later.
Powoli dochodziło do mnie, że teraz czas na kolejny punkt, w którym będzie trzeba wycinać dziesiątki małych elementów, czyli drewniane fragmenty budynku. Według ilustracji z gry wieńczą one kamienny mur i są wypełnieniem aż po dach budynku. W tym celu świetnie sprawdzą się wykałaczki, chociaż są troszeczkę cienkie, balsa, która jest oczywiście super, ale jest droga jak diabli, albo zestaw kreatywny 100 patyczków w cenie 15 zł. Były troszkę sztywne, ale za to tanie i dobrej grubości. Sięgnęłam zatem po drugi najlepszy klej na świecie i pistolet i zaczęłam kleić. Szło mi całkiem gładko, chociaż tutaj przerywnik w postaci głupka, który wsadził palec do gorącego kleju. Nie róbcie sobie tego, to boli. W międzyczasie zrobiłam daszki strażnicy przy wejściu. Ponownie pomogła mi w tym tektura, gorący klej i pianka Ewa. Po zakończeniu ścian przyszedł ten moment, którego się obawiałam. Dach. Bastion wygląda w ten sposób. Na tym etapie jeszcze pewne rzeczy odpadają nieustannie. Jest to ewidentnie dość surowe, ale poczekajcie, poczekajcie, wiecie, jest takie powiedzenie trust the process. To jest właśnie ten etap, na którym jeszcze wygląda strasznie, ale będzie wyglądało zdecydowanie lepiej. Na tym etapie został mi do rozwiązania poważny problem dachu, ponieważ według oryginalnego obrazka jest tam pewne wygięcie w dachu. Jak widzicie, ja zrobiłam dość prostą linię. Dlatego zamierzam dodać tutaj pewną krzywiznę, nadbudowując ją gliną, a potem po prostu układając na niej kolejne warstwy słomy. Oryginalnie miała być to słoma, ponieważ chciałam wierzyć w to, że będę bardzo wierna <laughs> oryginałowi i dam prawdziwą strzechę, ale potem zaczęłam szukać słomy. Zrozumiałam, że to jest wyjątkowo droga zabawa, a już nie mówiąc o tym, że po wycięciu kilkuset kamyków i wycięciu kilkuset elementów drewnianych już w tym momencie nie mam ochoty na wycinanie kolejnych kilku tysięcy słomek, żeby układać je po kolei na dachu, więc zrobimy to nieco prostszą metodą i tańszą. Na początku postanowiłam na nadbudowanie dachu glinką wysychającą na powietrzu. Skończyło się tak. Dlatego postawiłam na starą, dobrą piankę Ewa i kropelkę. Zdecydowanie polecam Wam kombo. Ostatecznie po zakończeniu byłam całkiem zadowolona z tego projektu. Przyszła w końcu pora na ciąg dalszy dachu. Dlaczego ten papier jest w dwóch kolorach? A no taki zamysł artystyczny podyktowany budżetem. Tniecie papier w paski, wycinacie go jak święta do girlandy i przyklejacie do dachu i oto macie piękny dach w stylu rustykalnym.
A wszystko to podczas oglądania pierwszego sezonu z archiwum X. Spójrzcie tylko na te naiwne oczy Muldera. No jak mu nie uwierzyć w cokolwiek? Przyszedł wreszcie czas na szczegóły na ściankach, czyli większe belki i okna. Większe belki zrobiłam z rurek papierowych. Ponownie mogłam kupić balsę, ale ponownie oznaczało to zakupy, których w gruncie rzeczy nie potrzebuję. A mogłam zajrzeć po prostu do szuflady i użyć rurek papierowych, które kupiłam kiedyś na imprezę, a teraz leżą i czekają na kolejne imprezy. Miały odpowiednią grubość i bardzo dobrze wkomponowały się w budynek jako pogrubione belki. Przede mną było teraz już tylko pomalowanie całości. Ponieważ większość barw w tym zamku to odcienie szarości oraz brązów, musiałam pamiętać, aby nie tworzyć jednolitych kolorów, ale różnicować je. W końcu ani kamienie, ani tym bardziej drewno nigdy nie mają płaskiego, jednolitego koloru. Kolory przyciemniałam nieco na krawędziach, chociaż w tym momencie zaczynam się zastanawiać po co, bo potem i tak wsadziłam to do tego zamku i tego nie widać. W tym momencie mogłam wreszcie włożyć wewnętrzną część zamku do murów zewnętrznych. To był klasyczny moment numer na bisa, bo o ile sam budynek wchodził bez problemu, to daszki strażnicy okazały się nieco za szerokie i musiałam je niestety nieco zmniejszyć, aby wszystkie elementy mogły złożyć się razem. Nadszedł moment, aby uwolnić zamek z podstawy. Pi razy drzwi razy oko narysowałam krawędzie skały, bazując na obrazku z gry i wyciągnęłam pożądany kształt. Znacie ten moment, kiedy myślicie, że już wszystko zbiega się ku końcowi, ale jednak odkrywacie, że czegoś nie zrobiliście? Dokładnie tak było z tymi bolcami, których jakimś cudem do tej pory nie zauważyłam w tym projekcie. Mogłabym pójść do sklepu plastycznego i wydać 5 zł na każdy kawałek balsy, który potem bym zaostrzyła i pomalowała, ale wiecie, co kosztuje jeszcze 5 zł? 10 kredek z Action, które bardzo dobrze będą imitować po obcięciu te bolce. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za tą nagrodę dla królowej cebuli. Dlatego pomalowałam kredki na brązowo, pozwoliłam im wyschnąć i doczepiłam je do ścian. No po prostu idealny zamiennik tych nie do końca zrozumianych przeze mnie osików obronnych. Potem nastąpił czas nadbudowania skały, na której miał stanąć zamek. Płyta XPS to największy przyjaciel twórcy. To był jeden z tych przyjemniejszych etapów, w których mogłam podczas wycinania wcale nie skupiać się na dokładności. Skały nigdy nie są równe, więc i ja mogłam popuścić wodze fantazji i mojego krzywego cięcia, aby skała wyglądała realistycznie.
Ponownie czekało na mnie malowanie i to był ten moment, w którym postanowiłam jeszcze bardziej popuścić wodze fantazji, z tej radości, że zbliżam się do końca i poszłam do sklepu plastycznego w poszukiwaniu trawy i drzew. Ostatecznie nic nie kupiłam, bo online okazało się, że wszystko jest taniej, ale był to bardzo miły spacer w śniegu. A że po drodze do sklepu plastycznego mam tę pyszną piekarnię, to zupełny przypadek. Według grafiki w grze jest to po prostu skarpa z trawą, ale chciałam dodać nieco więcej elementów roślinnych. Dlatego zakupiłam trawę do modeli, którą używałam pierwszy raz w życiu. Jeżeli jest to jakiś profesjonalista od modeli, polecam nie oglądać, bo to widok zdecydowanie nie jest dla wrażliwych oczu. Ogólnie nie wiedziałam, co robię, ale ostatecznie myślę, że wyszło zacnie. Do tego na bokach ścian dodałam pnące się po ścianach to zielone coś, co wspaniale wpisywało się w klimat, a było Action za 5 zł na dziale ogrodniczym i ozdobiłam skarpę kilkoma drzewkami. Na sam koniec pozostało mi dopracowanie kilku szczegółów i voila!
Zatem witajcie po 2 miesiącach, które minęły od początku, od pierwszego momentu, kiedy nagrałam sam początek tego materiału, kiedy święcie wierzyłam, że jestem w stanie wyrobić się z tym projektem w tydzień, ale niestety coś poszło nie tak i wiecie, spotykamy się 2 miesiące później, ale dla Was to będzie tylko i wyłącznie chwila. Jednak wreszcie po tych 2 miesiącach mam przyjemność zaprezentować Wam chyba jedną z najładniejszych rzeczy, jaką zrobiłam na tym kanale, pomijając oczywiście kolekcjonerkę Harry'ego Pottera, którą oczywiście możecie nadrobić potem, ale jestem tak szczęśliwa, że udało mi się w ogóle sfinalizować ten projekt, ponieważ w pewnym momencie już byłam pewna, że mi się to nie uda, po prostu nie wierzyłam w to, że jestem w stanie to skończyć, ale proszę <laughs> bardzo, Bastion z Heroesów. Gra Heroes 3, czyli produkcja, która wypełniała chyba moje każde wolne popołudnie, jakie posiadałam, na pewno w liceum i jeszcze pod koniec podstawówki. To jest absolutnie fenomenalna produkcja, do której wracam i do której wciąż będę wracać po latach, która ostatnio dostała świetny fanowski dodatek i wciąż czekam na kolekcjonerkę. W tym momencie, kiedy to nagrywam, czekam wciąż jeszcze na tą wersję gry planszowej, która ma niedługo do nas dotrzeć. Mam nadzieję, że już mniej więcej z końcem stycznia albo z początkiem lutego będę mogła nagrać dla Was materiał na ten temat. A na razie prezentuję Wam moje dzieło Bastion wykonany własnymi siłami na podstawie tego absolutnie malutkiego obrazka, który jest w grze. Jestem dumna, jestem absolutnie dumna z tego dzieła, ponieważ początki były naprawdę <laughs> bardzo trudne. Robiłam to wszystko od podstaw samodzielnie, rysowałam bazę budynku, nie wiedziałam tak naprawdę, jak do końca to wyjdzie, ale ostatecznie wyszło według mnie świetnie i mnie się podoba absolutnie. Oczywiście są pewne niedociągnięcia, są pewne elementy, które pewnie bym poprawiła, gdybym się chciała jeszcze bardziej na tym skupić, ale uważam, że ta moja artystyczna interpretacja tego, jak wygląda Bastion w grze Heroes 3, Wygląda super. Jedna z rzeczy, które podobała mi się w trakcie robienia najbardziej, to chyba wypełnianie tutaj tych elementów skarpy trawą. Robiłam to po raz pierwszy, więc zapewne nie robiłam tego profesjonalnie, ale wciąż wyszło bardzo fajnie. Wykorzystałam kilka takich elementów bardzo tanich z Action, włącznie z tą taką hala trawką, która najprawdopodobniej jest wykorzystywana do roślin doniczkowych, ale ja to wykorzystałam jako element <laughs> zalesienia bastionu. Natomiast najmniej przyjemnym elementem był dach, który musiałam zbudować w ten sposób, aby był delikatnie wygięty, ponieważ tak wygląda na grafikach. I okazało się, że mój początkowy pomysł nie do końca się sprawdził, ale ostatecznie postawiłam na starą, dobrą piankę Ewa i papier, która sprawdziła się w tym zadaniu fenomenalnie. Jeżeli nie wiecie, jak rozwiązać jakiś problem, po prostu użyjcie pianki Ewa i ona załatwi to za Was. Moment, w którym przez chwilę zwątpiłam w swój własny projekt, to był ten moment, w którym musiałam zrobić kilkaset elementów kamieni, które miały otoczyć cały bastion, ale ostatecznie nie poddałam się, robiłam dalej <laughs> i po dzień dzisiejszy jestem pod wrażeniem, że w ogóle ukończyłam ten projekt. Już naprawdę, mówię Wam, mnóstwo czasu na tym spędziłam, ale warto było, naprawdę było warto. I mam nadzieję, że Wam też się podoba. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym projekcie, czy podoba Wam się wykonanie tego zamku, czy chcielibyście, abym w przyszłości wykonała jakieś inne zamki z Heroes 3. Już się troszeczkę rozpędziłam, więc mam nadzieję, że kolejny pójdzie mi zdecydowanie łatwiej, ale myślę, że na sam początek jest nieźle. Jeżeli brzmię w trakcie opisywania tego zamku, jakbym się napiła 6 filiżanek kawy, to nie. Wypiłam zaledwie pół filiżanki kawy, ale jestem tak bardzo podekscytowana sfinalizowaniem tego projektu, zakończeniem tego i mam nadzieję, że na tyle Wam się to spodoba, aby kontynuować moje bardzo dziwne, gamecraftowe pomysły, które już mi się kotłują w głowie i które chciałabym kiedyś zrealizować. Zatem idę odstawić moje dzieło na półkę, a Wy piszcie w komentarzach, który zamek ewentualnie Wy byście chcieli wykonać, albo na przykład jaki Wy dziwny gamecraftowy pomysł chcielibyście zrealizować, gdybyście na przykład mieli ochotę. Zatem jeżeli zamek Bastion się Wam podobał, jeżeli podoba Wam się ten filmik, to zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnijcie to wideo. Mam nadzieję, że więcej osób zobaczy, jak robiłam zamek Bastion z Heroes 3. I do zobaczenia już w kolejnym filmiku, już za tydzień. Wprawdzie za tydzień nie zrobię żadnego nowego projektu, bo raczej nie zdążę, ale zapraszam Was na recenzję gry. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia przy kolejnych szalonych gamingowych pomysłach. Pa, pa!